Szanowni Państwo, znajdujemy się na placu budowy sali gimnastycznej w najstarszej szkole powiatu olkuskiego, która jest wyjątkowa ze względu na swoją lokalizację, bo mieści się w centrum miasta i w centrum stolicy powiatu, więc ta nowo powstała sala będzie pełniła nie tylko rolę dydaktyczną, ale również będzie stanowiła swoiste centrum kulturalne dla wszystkich mieszkańców powiatu olkuskiego. Jej powstanie nie byłoby możliwe, gdyby nie dofinansowanie rządowego programu Polski Ład w niebagatelnej, historycznej dla powiatu olkuskiego wysokości 13,5 miliona złotych. Pozostałe dofinansowanie pochodzi z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych oraz środków własnych powiatu. Już za kilkanaście miesięcy zostanie dodana do użytku nowoczesna, funkcjonalna sala gimnastyczna.